Kolejny dzień to i kolejne newsy, a w nich dzisiaj transfery Olimpiku Lyon. Czy dojdzie do wymiany zawodników pomiędzy Barceloną a Atletico Madryt? Walerian Gvilia piłkarzem Rakowa. Willian odchodzi z Arsenalu i traci na tym dwadzieścia milionów funtów. Kolejny Polak w Serie A. Olimpique Lyon po sprzedaży Memphisa Depaya zbroi się, bo kupili oni kolejnego piłkarza. Jest nim były już piłkarz Bayernu Monachium Jerome Boateng. Zawodnik przeszedł już testy medyczne i niedługo transakcja ma zostać oficjalnie potwierdzona. Wcześniej klub z Lyonu zasilił już Xherdan Shaqiri, a według niektórych pogłosek klub stara się jeszcze o Emersona z Chelsea Londyn oraz o bramkarza Ajaxu Amsterdam Andre Onanę. Jak wiemy, Barcelona ma ogromne problemy finansowe, jednak działacze tego klubu wpadli na genialny pomysł wypożyczenia z Atletico Madryt João Felixa. Mimo próby oferty zaraz została odrzucona. Barcelona próbowała dalej i tym razem zaproponowała wymianę zawodników, w której udział miałby wziąć Antoine Griezmann. Powrotu Griezmanna chciałby trener Diego Simeone, który bardzo ceni tego napastnika, bo Felix niezbyt spełnia jego oczekiwania. Przeciwnikiem jest jednak prezydent Atletico, który woli jednak młodszego zawodnika. Barcelona zakłada tylko wymianę, bo nie ma funduszy na kolejne transfery. Walerian Gvilia nowym piłkarzem Rakowa Częstochowa. Gruzin związał się z Rakowem dwuletnią umową z możliwością przedłużenia o kolejny rok. Gruzin od końca czerwca pozostawał bez klubu, a ostatnie barwy, jakie prezentował, to Legia Warszawa, do której trafił w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Willian odchodzi z Arsenalu do klubu Corinthians, w którym to zaczynał swoją przygodę z piłką. Brazylijczyk miał być sporym wzmocnieniem dla kanonierów, jednak okazał się ogromnym niewypałem. trzydziestotrzyletni Brazylijczyk odrzucił oferty między innymi Olimpiku Lyon i klubów z Bliskiego Wschodu. Willian musiał rozwiązać kontrakt z klubem, bo brazylijski klub nie zamierzał płacić za zawodnika. Sam piłkarz stracił na tym dwadzieścia milionów funtów, które mógł zarobić w kolejnym sezonie w klubie z Londynu. Zaś klub z Londynu aż tyle zaoszczędził. W końcu jakieś dobre wieści, dla tego klubu nie ma wyników, ale są pieniądze. Mamy kolejnego Polaka w Serie A. Jest nim Jakub Kiwior, który dołączył do Spezii. Tak samo jak Arkadiusz Reca, który też niedawno zasilił barwy tego klubu. Ostatnie barwy, jakie reprezentował dwudziestojednoletni napastnik, to klub M S K Zilina, który gra w najwyższej klasie rozgrywkowej na Słowacji. Dzisiaj trochę dłuższy odcinek. Jak zawsze dzięki za wszystkie łapki, komentarze oraz subskrypcje. Do zobaczenia w kolejnych filmach, jak zawsze o godzinie jedenastej. Cześć!